Siema, siema w ten wieczny dzień, słuchajcie, wieje trochę dzisiaj nam tutaj we wtorek. Wtoreczek, wtorek w Toruniu, słuchajcie. Przysnąłem. <laughs> Zdarza mi się, już wiecie o tym. Nie śpieszy mi się, dlatego. Choć powinno dzisiaj, bo miałem samochód odstawić do mechanika. Kurde, i zawsze to jest ten dzień, kiedy trzeba więcej zrobić. Ale już jestem. Oskar do mnie pisał, żebym dał mu znać, jak podjadę. Więc dam mu znać. Dobra. Jestem zwarty i gotowy. Pogoda dzisiaj nie wiadomo jaka będzie. Choć pokazywało, że śniadanie mam, pomarańcza mam. Pogoda pokazywała, że coś będzie yy, padało, ale na razie wygląda tak śmiało. Coś tam może w nocy, w nocy coś się działo, ale na tą chwilę nie pada. Kurde, siódma, siódma, ósma, dziewiąta, dziesiąta. W sumie coś tam pokazuje. Tylko z tym procentem to jest różniej, kurde. Mamy coś problem z tą pogodą teraz, no taki miesiąc też trochę. Niepotrzebnie brałem tą robotę na zewnątrz. Będzie się dłużyła i dłużyła. I następna też jest na zewnątrz, słuchajcie, to jest problem. Bo musimy w tym lipku tam przecież <laughs> wybudować te trzy ścianki. Ja pierdzielę, nie. Niezły numer. Będziemy tak skakać pomiędzy tymi zewnętrznymi robótkami. Na razie nie zapowiada się, żeby pogoda się jakoś super rewelacyjnie poprawiła. <laughs> Cały czas... O, gdzie lecisz? Cały czas gdzieś e, ten deszcz pokazuje. W granicach trzydziestu procent, sześćdziesięciu, siedemdziesięciu procent. Szok. Dobra. Lecimy po Oskara, podejmiemy decyzję, co robić, bo dzisiaj też, też miałem rozebrać ten balkon. Też nie możemy w trójkę siedzieć e, i patrzeć, jak Karol muruje ściankę, no bo to totalna bzdura. Moglibyśmy zająć się tym drewnem, ale też jak będzie lało, no to ciężko będzie. Chyba że będzie lekko kropiło, no to wtedy może. Musimy przezwyciężyć taką mrzawkę i, i dalej starać się w niej robić, bo inaczej to pozostaje tylko siedzenie w domu. Dobra, słuchajcie. Zobaczymy się za chwilę. Zwarty i gotowy, siedzę, już jadę. Także e, do zobaczenia później. Miłego dnia wam wszystkim życzę. Trzymajcie się ciepło, hej. Hej. Wiecie co, że tyle razy tu jeżdżę. To już dopiero prawie dwa lata. I zabłądziłem do Karola. <laughs> Nie wiem, gdzie on jest. Co to za osiedle jest? Ja pierdzielę, gdzie ja jestem? Chryste Panie, a to tutaj, no tak.
<laughs> Ej, słuchajcie. Zrezygnował mistrzu Rysiu z, z zabierania parety. My z powrotem jesteśmy na Travisie. Zabieramy pięćdziesiąt cegiełek dodatkowo. Już je wszystkie mamy. Znaczy jesteśmy blisko. Ej, co boczne? Na boczne? Dobra, o, sorry. Otworzę. Dobra. Możesz otworzyć. I, i piasek, jo? To my z Karolem pójdziemy po piasek. Let's go. Dzień dobry.
Uważaj tam.
<laughs> Ja, tak? Już dostałeś? To gratulacje w takim razie. <laughs> A jednak, dostał pracę. Brawo. Dobra, zabieramy worki. Let's go. Wszystko pięknie. Wszystko jeszcze mokre. Powiem wam szczerze, bo tak nie wiem, czy dzisiaj jest dobry pomysł, żeby to murować. Czy nie spadać stąd. Ale to, te schody to jeszcze mokre są, wiesz? Tutaj zaprawa. Co? Cegła nie, cegła nie. Tylko to chyba tutaj, co dokładałem, wiesz? A tu? Nie, nie jest mokre. Może być. Dobra, schody mamy. Można po nich chodzić. Elegancko. Przesypaliśmy je wczoraj piaskiem. To też dużo daje ogólnie, bo uzupełnia już te małe takie pory. Nikogo co prawda dzisiaj w chacie nie ma, z tego co wiemy. Zostawiamy ceglówki. Zostawiamy piasek. Zresztą sobie już Karol poradzi. Także let's go. Śpieszymy się, bo muszę auto odstawić. Dobra, jedzie moja żona. Ale słuchajcie, umówiłem się z dziadem na dziewiętnastego, żeby samochód rano postawić. A on mówi, że on nie obiecuje, że się dzisiaj tym samochodem zajmie, bo są bardzo busy.
Pojechałam do Maćka.
Nie, dobra, słuchaj. Nie wiem, gdzie można zaparkować, bo to jest brama.
Może odjedź vanem, ja tam zaparkuję.
O, albo no...
A, ale nie będziesz mógł tam.
To przede mną stań. Powinnaś mieć miejsce, dobra? Let's go. A ten dziad mówi, że on dzisiaj nie będzie miał prawdopodobnie czasu, żeby się zająć samochodem. Czekam trzy tygodnie na to, żeby to ogarnęli, bo zmienił mi najpierw jakiś tam filtr. Okazało się, że ten filtr to jest w ogóle bez sensu wymieniony, bo Długo, długo by opowiadać, zresztą pamiętacie. Już tu mechaników w tym kraju nie ma, powiem ci szczerze. Nie. Wszyscy gdzieś zginęli, kurwa, jakaś, nie wiem, tragedia się tutaj była, Armagedon był. <laughs> Coś się naprawdę musiało coś wydarzyć, nie? Czekam teraz grzecznie, bo oczywiście awantury nie chcę robić. On mi powiedział, że on nie obiecuje, że się dzisiaj mi samochodem zajmie.
Aha.
Że mogę zostawić samochód, ale może samochód będzie do jutra tylko.
Nie wiadomo, co zrobi.
A umawiam się, kurwa, trzy tygodnie wcześniej, że dziewiętnastego zostawiam, lecimy.
Raf, musisz go jakoś, ja nie wiem.
No nie. <laughs> Dobra, słuchajcie, jesteśmy na takiej małej robótce z Oskarem. Pamiętacie, tam dwa balkony dalej robiliśmy to w tamtym roku. I tu mamy podobną sytuację, tylko troszkę większą. Oprócz samej wymiany belki, którą mamy i widzicie tutaj, ta pod spodem, z tej strony może nie wygląda jeszcze tak źle, ale tu już totalnie jest zjedzona. Więc jest czas na nią, aby już poleciała. Co prawda cała ta reszta jest dosyć solidna, więc chciałbym uniknąć przecinania jej gdzieś w pół, bo może wykorzystamy ją do czegoś. Poza tym wszystkie te joisty tutaj od deckingu, no to totalnie zostały już zrujnowane. Ona nawet ostatnio powiedziała, że wpadła tutaj w, w jedną z tych desek. Nie widzę co prawda gdzie, ale coś mówiła, że jakaś deska chyba tutaj, on coś wspominał, że się załamała. Także ten decking też będzie wymieniony. Tak jak spojrzycie, one są wszystkie w ogóle w banana. Także naszym planem jest ogólnie totalnie dzisiaj jest zdemontowanie wszystkiego, co tutaj widzicie. Zdemontowanie tych dwóch paneli szklanych i z tym trzeba będzie bardzo uważać, żeby nam nie strzeliły. Te szyby musimy wyjąć, musimy je wynieść górą domu. Tutaj przez dół już położyliśmy sobie wszędzie shity na, na podłogę, żeby z tym błotem nie wchodzić na karpet. Więc tam aż tam daleko już sobie po, poprzykrywaliśmy. Te szyby będziemy mogli może schować do garażu czy coś. W sumie najlepiej by było. Bo jak tu postawimy, to tak, najbezpieczniej właśnie. I te ramy i one wrócą. My, my na pewno wymienimy wszystko wraz z tym słupkiem. Ta pergola u góry zostaje, bo o niej to nie rozmawialiśmy. Ona zostaje, więc do niej będziemy musieli się później złączyć z nowym słupkiem. No i wstawić te panele tak jak były. Cała filozofia. Nic, słuchajcie, zostaje nam tylko zabranie się za robotę. Karol zostawił telefon u nas w samochodzie, także nie możemy się nawet Karolem porozumieć dzisiaj. Także pośpieszymy się ile się da i jedziemy do Karola z powrotem. Także czekajcie na update. Let's go. A, myślałem, że bateria padła. Słuchajcie, dobra, podszliftowaliśmy Sobie, bo okazuje się, że naprawdę tam jest niebezpiecznie u góry. Jak e, dwóch takich, dwóch takich chłopów, jak my byśmy tam weszli, to na sekundzie byśmy byli na dole. Także podstawiliśmy akra pod każdą beleczkę tam u góry, aby było bezpieczniej. Trzeba będzie bardzo uważać, gdzie się nogi stawia. Za chwilę wam pokażę, co z tymi panelami. Jak się rozbiera takie panele, wystarczą proste narzędzia, dwie fajne szpacheleczki, czasami, czasami młotek, jakby szyba nie chciała wyjść, to trzeba ją potłuc. Ale <laughs> mam nadzieję, że nie będziemy jej musieli tłuc. Także lecę do góry, zaraz wam pokażę, jak to idzie. Hej! Już u góry, słuchajcie. Jak mówię Oskarowi, to jest tylko jedna opcja, jak z tym zejść na dół, spaść. Słuchajcie. Eee, dobra, zabieram się za panele. Muszę pierwsze co spojrzeć, co się dzieje. Widzicie, deseczki są naprawdę pogniłe. To jeszcze tutaj może nie wygląda źle, ale naprawdę się pod nogą wszystko rusza. Zresztą widzicie. Tutaj dziadek mówił, że ona właśnie wpadła na końcu. Już widzimy gdzie. Ja pierdzielę, ta babka ma pecha ogólnie, powiem wam szczerze, bo dwa lata temu tak spadła ze, ze schodów, walnęła w szybę na samym dole tej klatki schodowej tam, że trafiła do szpitala, miała całą twarz pociętą, wyglądała jak Frankenstein. Pokazywała mi zdjęcia, byłem przerażony, ile można mieć ran ciętych na twarzy. Po prostu wyglądała potwornie. Co prawda zagoiła się, ale przeżycie niesamowite. Pół roku w szpitalu, słuchajcie. Także wolałbym tego uniknąć. Dobra. Zaczynamy tą przygodę. Let's go. Oczywiście miałem wam pokazać, zapomniałem, ale pokażę wam, jak się odrywa takie listwy. Więc najlepiej jest e, wziąć sobie fajną szpachelkę, nie za ostrą, od razu uprzedzam, ale na pewno ściętą z jednej krawędzi. Popatrzcie, co się dzieje. Pyk. Co, nie pra- co prawda nie zawsze tak łatwo wychodzi, czasami trzeba puknąć młotkiem taką szpachelkę. Szpachelkę? Szpachelkę. <laughs> I wtedy listwa wychodzi sama. I ta sama procedura z każdą następną. Delikatnie znajdźcie miejsce. Pyk. Jeżeli nie da rady, jeszcze raz. O, pięknie. Dziś od początku listwy, nie od środka, wtedy jest łatwiej ją wyjąć. Tu nie wiem, jak ta szyba była obsadzona, ale chyba na ciasno dosyć, powiem ci szczerze. Jest bardzo ciasno. Jest bardzo ciasno. Tu widać zresztą ruch. Zobacz, jaki tu jest gap.
Tutaj się kapiesz.
Jest gap?
Duży.
No to się wszystko wygięło, wiesz, a, a panel, a pa, panel nie. Dobra, musimy ostrożnie z tym postępować. Lecimy z tym.
Dobra, etap już jakiś jest zrobiony. Jak widzicie, pozbyliśmy się tego słupka tutaj, który praktycznie nie był przymocowany. Te śruby, które tam miały być do tego, do tej belki pod spodem, to Oskar ręcznie po prostu ten słupek odsunął. Tutaj użyłem łapki, bo gwóźdź tak naprawdę trzymał na tej belce i tak szczerze, słowo honoru, to ta belka trzymała się na jednym gwoździu. No i pomiędzy panelami, nie? Poza tym nic jej tam nie trzymało. Eee, zabieramy się za zrywanie deckingu, więc e, ja już chyba zejdę na dół, żeby było bezpieczniej, bo za chwilę mi wszystkie te joisty, które trzymają ten decking, są co prawda podsztycowane, ale to za chwilę wszystko zacznie latać. Bezpiecznie będzie, jak ja faktycznie zejdę na dół i od spodu po prostu powyrywamy deski, zajmiemy się belką, jedziemy do Karola, do naszego ulubieńca. Let's go! Ej, musicie to zobaczyć sami, bo naprawdę nie uwierzycie, że ludzie jeszcze po tym chodzili, nie? Zobaczcie. Zobaczcie, jak wyglądają joisty. One się rozsypują w łapach. Zobacz. Szok. Zobacz. Się wszystko rozpada. Ja pierdzielę. Normalnie wszystko mokre, zgniłe. Deski tam delikatnie trzymają, ale to jest naprawdę na słowo honoru. Długo z tym mi nie powinno zająć. Szczerze. O, zaraz was też wyrwę, poczekajcie chwilę. Zaraz się okaże. Ta belka, którą tutaj mam kamerę, też trzyma. Tutaj trzyma. Delikatnie chuja trzyma. Jeden gwóźdź na pięć, słuchajcie, trzyma deskę. Wszystko spróchniałe. Szok. To jest to szok, proszę Państwa.
Ja tu łapkę chcę włożyć, bo on się mi zapada. No. Zobaczcie. Jedno ciągnięcie. No i mamy. Gdzie wy żeście znowu poleźli? Teraz pytanie. Czy Rafał ma szkiełko do wymiany? O Boże, chyba nie jeszcze. Jeszcze będziecie żyć. <laughs> A miałem kupić nową kamerę. <laughs> Lepiej nie. Albo jakiś super holder będę musiał do niej chyba kupić i ją przywiązywać, słuchajcie. Spadła po raz setny. <laughs> Ale, ale żyje. To mówię ci wam, polecam, wiecie? GoPro sześć, czarna w obudowie. <laughs> Robi, robi robotę, naprawdę. <laughs> Także. Myślałem o innych kamerkach, wiecie, takim jakiś Sonia czy jakiś Insta trzysta sześćdziesiąt. One wszystkie w podobnych cenach. Muszę przesunąć drabinę, wiesz? Bo nie sięgam tam ręką. Uważaj na gwoździe, Oskar. Bo gwoździe pozostawały w deskach. Ale jak mi spadnie taka kamerka i się potłucze, to będzie problem. Dobra, lecimy. Słuchajcie, decking mamy zerwany. Wszystko poszło, naprawdę urywało się wszędzie, gdzie tylko się dało. Nawet to poopadały joisty, słuchajcie. Szczęście od Boga, że oni się naprawdę zdecydowali na robienie całego balkonu, a nie tylko wymiany deckingu. Bo takie rzeczy, no to jest strach, już powiem wam szczerze. Chodzi, to już nie chodziło o to, że deski przegniły. Tylko zobaczcie, jak wyglądają joisty. Szok. Szok. Toż to szok, proszę pana. Także teraz zabieramy się za wyjmowanie joistów. Ale z tego, co widziałem, to one naprawdę kiepsko się trzymają. O, zobacz. Ja nie muszę żadnej siły prawie wkładać. Także tylko tyle, co przybite było tutaj, a tu włożone. O, i, i, i beleczka. Fu, coś mi wpieprzyło się do buzi. I beleczka pierwsza wyjęta. Uwaga, rzucam. Tak samo z tą teraz. Szczerze, to ja nie wiem, czy ja w ogóle potrzebuję narzędzi, stary. Zobacz. Ręką to ciach. Ja. O, poszła następna. Proszę cię bardzo. I ta, która się tutaj zerwała. Tam już gnój. Normalnie to się nic nie trzymało. Może po dwa gwoździe były, ale poza tym wszystkim to się, kurde, niczego nie trzyma. Zobaczcie. Ja tu nie używam łapki na razie. Coś tu może będę musiał. Poczekajcie.
Delikatnie ją pyk. O. Dobra. Tu akurat gdzieś delikatnie trzyma. Ale to cała historia, słuchajcie. Tego trzymania. Dziękujemy bardzo. Tak się szybko rozbiera balkon w tym kraju. Także lecimy z tym. Dobra, jeszcze żyjecie. Słuchajcie, mamy to wszystko pozabierane. E, naprawdę prosta sprawa się okazała, bo to, to nic nie trzymało. Tam naprawdę delikatnie może gdzieś łapką sobie podhaczyłem, bo gwóźdź mi wstrzymywał, ale tak to ręką podnosiłem belkę z tej strony, wysuwałem ze ściany i cała ta filozofia. Teraz zabieramy się za cięcie po środku, bo tu widzicie, widzicie, belka jest dosyć zgniła, więc powinno mi w miarę szybko pójść. W miarę, bo nie wiemy, jakie tam drewno jest w środku jeszcze. Piły nie mamy za specjalnej, bo Karol nam gdzieś ją schował, tamtą lepszą, albo u mnie w garażu została. Więc poradzimy sobie, przetniemy ją mniej więcej w połowie i te dwa kawałki będziemy mogli z sobą zabrać. Sprzątamy bajer, bajery, szmery i lecimy. Która jest godzina? Szybko to chyba w miarę poszło. Jeszcze zdążyliśmy kawę wypić? Dwunasta. Super, let's go.
Strange days have found us. Strange days have tracked us down.
Słuchajcie, my na dzisiaj tu już kończymy. Także udało nam się, naprawdę dużą robotę żeśmy odwalili, tak się wydaje, ale bardzo niebezpieczna praca i e, trzeba robić tego typu rzeczy z głową, powoli i planować sobie swoje ruchy, bo kamerka spadła, a co dopiero człowiek, wiecie. Także ostra jazda, wchodząc tam, szczerze, to nawet nie zdawaliśmy sobie sprawy, w jakiej kondycji do końca są te joisty, które są w ścianie. Dobrze, że zabraliśmy dzisiaj akra i wszystkie, które były tam akurat u Andrzeja, moje, bo mam ich więcej, ale te wystarczyły na ilość tych joistów tutaj. Także spoko, mieliśmy przynajmniej porządny support. Pozbieramy za chwilę sheety tam te z domu, gdzie właśnie Oskar wchodzi. Też dobrze, żeśmy je zabrali, zabezpieczyliśmy dywan, bo tam by było bagno. Dobrze, że dziadek też ma garaż. Słuchajcie, schowaliśmy rzeczy do garażu typu te okno jedne czy drugie, jakieś tam listwy. No i tyle w temacie. Teraz jedziemy do Travisa. Dzisiaj lub jutro zamówimy sobie e, tą belkę. Za chwilę ją zmierzymy, bo nie wiem, ile ona dokładnie ma, czy pięć metrów, czy pięć i pół, czy sześć. Za chwilę się dowiemy. I lecimy do naszego super Karola i powiem wam, co Karol dzisiaj zrobił. Nara. Jesteśmy dopiero świeżo po wizycie w Travisie. Także belkę mamy zamówioną, prawie. Tylko potwierdziłem teraz wymiar, więc on zrobi requote'a dla mnie. Tam będzie po prostu taniej, bo ja prosiłem go o sześć metrów. Zaraz, czekajcie.
A skąd jest ta muzyka? Z Piratów z Karaibów. Słuchajcie, dobra. E, więc e, zamiast sześć metrów, co mi wyceniał wcześniej, będzie pięć metrów. Stwierdziliśmy, że damy większą belkę niż była, ponieważ tam standardowo powinno być trzydzieści centymetrów wysokości tej belki, a było dwadzieścia pięć. Więc my sobie tam spokojnie miejsce znajdziemy na te pięć centymetrów, po prostu jedną cegłę niżej e, wyjmiemy, aby utrzymać tą samą wysokość deckingu, która była. Także sprawa zamknięta, jeżeli chodzi o decking. Całe, e, całą bazę e, zrobimy z drewna, czyli belka pójdzie, którą zamawiamy, do niej zaraz wrócę, e, z drewna. E, joisty dwa na cztery, czyli pięć centymetrów na dziesięć, te poprzeczne, które były tak zgniłe, mają na jardzie, także nie ma z tym problemu, wszystko jest pod ręką. A decking będzie kompozytowy. I ta firma się nazywa Klatko? Kurde, zapomniałem, jak się nazywa ta firma, ty. Ale numer. Chyba tak, coś takiego, Klatko. Więc cena też nie jest zła, bo one przychodzą cztery dwadzieścia długie, tam są sto pięćdziesiąt centymetrów, piętnaście centymetrów szerokie, więc wyjdzie mniej więcej dziesięć desek, tak, bo tam ile może być, metr pięćdziesiąt?
Bardzo no.
Coś takiego, nie? I ten dodatek, który brakuje, bo w sumie jest cztery czterdzieści tej przestrzeni, a deski są cztery dwadzieścia. Jaka jazda. Moglibyśmy całe deski mieć, gdyby zrobili kurwa je trochę dłuższe.
Dłuższe, no.
No nie wiem, zobaczymy. Jeszcze to potwierdzę, czy na pewno to jest cztery dwadzieścia, bo może się okazać, że są całe deski cztery czterdzieści i wtedy
Podpadasz.
pięć, pięknie by było. Mielibyśmy po prostu jedną całą deskę, nie?
Jedną linię, no.
No, super, bez tamtego, ale to, to jeszcze się dowiemy. Także to pójdzie kompozyt, nie będziemy musieli się przewiercać z góry. E, wiecie, to też brzydko zawsze wygląda, jak ta śruba idzie tam przez ten decking. Tylko tam są inne mocowania, które są pomiędzy e, tymi deskami, to wam wszystko pokażę. Wracając do belki, e, wybrałem belkę, która jest klejonym drewnem. E, to jest jakiś tam e, glue, coś tam, clad beam, coś takiego, tak się nazywa po angielsku. Nie pamiętam już teraz, muszę to sprawdzić. Ale coś w tym, w tej deseń. Chodzi o klejone skandynawskie drewno, dużo bardziej wytrzyma, e, wytrzymałe, mocne naprawdę do konstrukcji, e, do, e, mocne drewno konstrukcyjne. Można je e, wykorzystać jak i na zewnątrz, tak i w środku. Często pewnie widzicie takie drewno albo proste, albo powyginane gdzieś tam w budynkach, w środku, w halach nawet najczęściej spotykane, lub drewno, które dekoracyjnie wychodzi poza e, obramę budynku. To jest właśnie te, te drewno. Bardzo fajna struktura. Także my będziemy musieli tylko to prawdopodobnie albo polakierować, albo y, pomalować jakąś tam farbą, bo on mówił, że trzeba to po prostu tylko treated zrobić po swojemu już, nie? Tak jak my to chcemy. Także najprawdopodobniej zamówimy tą belkę. Belkę potrzebujemy tylko pięć metrów, więc zrobimy tam małego requote'a, czyli trochę mniej zapłacę. Zamówimy, poczekam tylko tydzień czasu, więc znaleźli jakiegoś tam suppliera, z tego się okazuje, nie ma problemu.
Na drewno i drewno już ogarnął Travis. Także bez większych kolejek. Wszystko w temacie, słuchajcie, lecimy do Karola. Zobaczymy, co tam Karol dla nas przygotował za niespodziankę. Także <laughs> zacieram ręce. Już się doczekać nie mogę. Na razie. Jechaliśmy do Karola. Pogoda jest słaba ogólnie, ale trzeba sobie z nią radzić. Tak na tą chwilę już zaczyna to wszystko wyglądać. Karol kończy już murek tutaj z lewej strony. Także zanim Karol to skończy, to my zapakujemy śmieci, dotopujemy skipa, którego mamy tam u mnie. No i jutro zaczynamy przygodę z konstrukcją, powiem wam szczerze. Będzie się działo. Będzie się działo. Nie mamy jeszcze do końca dokładnego planu, ale plan będzie jutro. Ładujemy śmieci. Schody wyglądają świetnie. Trochę brudne, ale my sobie z nimi poradzimy, umyjemy. Pięknie się po nich wchodzi. Bez jakiegoś wysiłku tak naprawdę. Wysokość jest dobrana pod moje nogi. <laughs> Także świetnie. Solidnie, naprawdę. Kon- konkretna robota. Wrzucę oczywiście później, jak już skończymy, porównanie jak było, a jak jest. Ale to jak będzie już wszystko czyste i piękne. Zawsze możecie to znaleźć na Instagramie, jakiś update. Także zapraszam, Master Builder Services, pamiętajcie o tym. Im więcej lajków, tym lepiej dla mnie, bo w sumie wiecie, to jest podstawa mojej działalności. Jak największy zasięg tak naprawdę to jest też reklama po części, ten cały kanał. Więc dążę do tego, aby się dalej rozwijać i zdobywać nowych klientów, więc to jest jedna z wielu metod, które posiadam. Także kończymy tutaj. Za chwilę zrobię wam później rzut na koniec, jak to już wygląda, jak Karol podmuruje resztę. I tyle w temacie, także let's go. Musimy pozbierać śmieci. Hej! Jeszcze widziałem jakąś śrubkę przed chwilą. Mi się wydawało. Lepiej, żeby jej tu nie było. Dobra, słuchajcie, na dzisiaj kończymy. Także jutro wielki dzień, bo zaczynamy się brać za tą konstrukcję. Słuchajcie, podobno ten piesek kosztuje dwa i pół kafla. Jak... Może byśmy nie kończyli tej roboty, wzięlibyśmy po prostu psa. Co, Oskar? Podzielimy się nim jakoś. Karol weźmie nóżki. Nie, ja lubię nóżki. <laughs> Albert dostanie uszka. Będzie super. Słuchajcie, update'cik jest taki. Więc mamy to, co chcieliśmy zrobione. Mamy ścianki pomurowane, tak jak to już było zrobione wcześniej, wykończone czarną cegłą. Mamy schody zrobione, mamy całe tutaj otoczkę zrobioną z czerwonej cegły. Zostaje nam tylko przykleić ten face, który tam jest nieprzyklejony, ale to już wraz z płytkami pójdzie. No i jutro zaczynamy z Oskarem kreować tutaj cud nad Wisłą. Słuchajcie. Hello. Say hello to my YouTubers.
<laughs> So, e, jutro jest wielki dzień, musimy określić wysokość tych dwóch słupków, wtedy będziemy wiedzieć, co robić dalej z dachem, czy on ma bardziej być spadzisty, czy mniej spadzisty, ale to jutro. Także na dzisiaj, słuchajcie, to już koniec. Lecimy, nie mam żadnej dzisiaj wyceny, także będę mógł trochę odpocząć. Także trzymajcie się ciepło, do zobaczenia jutro. A jutro jest połowa tygodnia, Karol, tak? A co robią w środę?
Średnie dni na późno.
Dobra, trzymajcie się, miłego wieczoru wam życzę. Cześć, hej.